Bronowanie po zbożu, awaryjne bronowanie, kurwa mać, bo uszkodziłem brony, kurde mol. Bo zapieprzyłem za karpę i całe brony się pogięły, kurde mol. Awaryjne bronowanie, kurde, bo się brony się popsuły, kurde mol. Zahaczyłem o karpę i całe brony pogięłem i kurde mol, dupa nie robota teraz jest. Dupa nie robota, kurde. Bo moja wina, bo kurde, jechałem za blisko, nie zauważyłem i o karpę zapieprzyłem i całe się brony powyginały, kurde mol. Awaria bronów i dupa nie robota teraz. Moi widzowie, taka kurde sytuacja, kurde. Za blisko pojechałem i zahaczyłem o karpę. Kurde mol.